Jeśli chcecie zacząć grać ze mną w Gemstone Legends, zainstalujcie grę z linka, który znajduje się pod każdym moim filmem. W nagrodę dostaniecie pół miliona monet, dziesięć potek many, dziesięć potek życia, trzysta diamentów. Dostaniecie także czterogwiazdkową epicką Meralię. Nagrody zostaną przyznane automatycznie po przejściu przez was samouczka. Zapraszam do wspólnej gry.
Zbierało nam się kilka losowań na wezwaniu podziemia. Luke Hyde, jakaś nowa postać. Pierwszy raz w grze. Zobaczmy, co on potrafi. Transcendentalna rama. Usuwa wszystkie efekty statusu i kumulację rzucającego, nawet te, których nie można się pozbyć w inny sposób. Inicjator przeobraża się w ducha na czas czterech tur. W tej formie nie może odnawiać many, ani zostać uleczony za pomocą umiejętności specjalnych, ale jest odporny na normalne i specjalne ataki. Gdy jest w formie ducha, wszyscy sojusznicy poza rzucającym otrzymują plus sześćdziesiąt cztery do obrony i w formie ducha wszyscy sojusznicy z wyjątkiem rzucającego zwiększają swoje zdrowie o sto osiemdziesiąt punktów życia w każdej turze. Czyli to jest zdecydowanie lekarz, ale lekarz, który leczy wolno, bo sto osiemdziesiąt obrażeń, sto osiemdziesiąt punktów życia na turę to nie jest za dużo. Jeszcze jak on by miał średnią manę, no ja nie oceniam go jako dobrej postaci po tym, co tutaj widzę. Yy, jest taki fioletowy, nie pamiętam, przed chwilą nawet z nim walczyłem. Stonegrave, czy jak on tam się nazywa, że właśnie zamienia się w ducha, tylko że on w formie ducha atakuje, a ten w formie ducha leczy. Nie wiem, ja nie widzę zastosowania, może na szybką wojnę, ale znowuż przy pięciogwiazdkowych postaciach to on nie poleczy, no bo jeżeli kto, y, umiejętność specjalna potrafi zadać, nie wiem, tysiąc załóżmy obrażeń, a są takie, no to te jego sto osiemdziesiąt punktów życia w turze leczenia to jest słabiuteńko. Czyli on tak naprawdę dwa, cztery, sześć, około siedmiuset punktów uleczy w cztery tury. O ile oczywiście ktoś ustoi tyle. Ale wyróżnionego mamy kapitana Cordelasa, <laughs> Audę i właśnie tego świra. Czy chcemy któregoś z nich? Nie wiem, ale ch-, mamy to do siebie, że chcieć to my możemy, a i tak nie dostaniemy, więc zobaczmy, co wpadnie. Wpadł Gramps, który pójdzie na przemiał zdecydowanie. Mamy siedem losowań w sumie, więc będzie siedem trójek, może jakaś czwórka chociaż dobra by była. No Poppy, słuchajcie, oglądacie moje losowania, więc wiecie, że losowanie tej serii bez Poppy to jest bardzo, byłoby to bardzo wyjątkowe, a nie jest i nie będzie. Drugi Gramps. Po prostu jest tyle postaci, a cały czas u, u, losuje to same ścierwo. Kapitan Nemo nawet jest fajny, bo zadaje trzysta obrażeń celowi i sześćset, jeżeli inicjator ma dolegliwości ze statusu lub kumulację osłabień. No więc może być niezły ten kapitan, taki do niektórych zadań. Volermork, kolejna trójka. Fajnie, że wszystkie z tego sezonu, ale ja je wszystkie już mam. Zresztą chyba w ogóle wszystkie mam. Morisa mam. Och, Grajmala ostatnio dostałem, więc jest spoko. Więc więcej mi się nie należy z tej serii. <laughs> Rokamusz. Czy my mamy Rokamusza? Nie pamiętam, co Rokamusz ma. Zaraz zobaczymy zresztą. Rokamusz, Rokamusz. Co ty prezentujesz? dwieście szkód wszystkim wrogom. To jest nieźle. Każde, aha, każde <laughs> trafienie ma procentową dokładność pięćdziesiąt. To niech się czochrają. Mami nie robię i nie będę robił. pięćdziesiąt po prostu. Rokamusz z jednym okiem chyba. Hello. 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 Chciałoby się zaśpiewać. Zobaczmy, czy... O, ale to jest niezłe. Wpadł tabardzik. Więc ze skrzyneczki całkiem dobrze. Tabard królewski. I ostatnie losowanie. Cóż to będzie za trójczyna? Volermor. No, czyli dostają dwóch Volermorków, Poppy i jakieś tam inne ścierwa. Szału nie było, dupy nie urwało. Zobaczymy. Może za miesiąc <laughs> będzie lepiej.
Przyznam, przyznam, że nigdy nie nagrywam pojedynczych losowań, ale dzisiaj jakoś wyjątek. Jeden z moich, hmm, jakby to nazwać, z ludzi, którzy mnie słuchają, czyli jeden z was, wysłał mi w ramach podziękowania za ustawienie drużyny kartę PaySafe za dwadzieścia złotych Google Play i faktycznie za osiemnaście złotych wykupiłem jakąś ofertę i zrobiłem jedno losowanie i patrzcie, jaka niespodzianka. Wypadł Balbur, więc mamy dodatkowo Balbura. Czemu to pokazuję? Po pierwsze, żeby podziękować serdecznie Matiasowi za kartę. Super, dzięki serdeczne, bo to tylko dzięki tobie to wypadło. A po drugie, żebyście się potem nie dziwili, skąd mam Balbura, skoro go nie ma w losowaniach. Więc Balbur wypadł w losowaniach. Bardzo się cieszę, żeby nie było, że ściema. I tu pokazuję byle jakiego screenshota. To proszę bardzo, szukajmy Balbura. Balbur, Balbur, Balbur. Mega fajna karta. Tak de facto. Od razu kłódeczka. Yy, krótko na temat karty. Czemu jest fajna? Dlatego, że ona bije mm, ona bije pojedynczy cel i z tego, co ja rozumiem, to usypia go na czas nieokreślony. Usypia go na tak długo, dopóki się w niego nie wjedzie klockami albo umiejętnością specjalną. Więc jeżeli na boku jest jakaś na przykład Alfrika albo coś i ją uśpimy, no to przerzucamy się na drugą stronę planszy i możemy walić do woli. Tak ja to rozumiem. Rewelacja. Dla mnie karta, ale oczywiście jest to karta typowo do ataku, kompletnie nie, nie nadaje się do obrony, bo w obronie ona będzie robiła co chciała i pewnie będzie atakowała tych, których za chwilę będziemy atakowali klockami. Więc nie do obrony, ale do ataku. Super. Zobaczymy, jak będzie w innych losowaniach. I spójrzmy, co tam nam dzisiaj dadzą kostiumy. Wyróżniona Mariana, która jest świetnym kostiumem, bo daje minus pięćdziesiąt cztery przeciwko obronie ogniowi.
naszym przeciwnikom. Genialny kostium, bardzo dobry, natomiast ja już go mam i to jest słabe, że on tu jest wyróżniony, przynajmniej dla mnie. I Justice, która moim zdaniem jest jednym z, do, z gorszych kostiumów, mimo że statystyki ma całkiem dobre, bo atak się zwiększa, to jednak w tej wolnej postaci najfajniejsze jest to, że ona daje minus czterdzieści precyzji przez cztery tury. Natomiast w kostiumie obrażenia są zwiększone o pięćdziesiąt procent za każdego poległego sojusznika i bohater otrzymuje plus dwadzieścia cztery regeneracji many i zadaje dwieście pięćdziesiąt obrażeń wszystkim przeciwnikom. I to jest słabe. Moim zdaniem główny, główna zaleta tego kostiumu została wyeliminowana. Jest jeszcze kilka innych fajnych postaci, ale kostiumy rewelacyjne nie są. Mamy pięć wezwań, spróbujmy wezwać, zobaczmy, co tu nam się tutaj wydarzy. Proszę bardzo, Baltazar, nieumarły czarownik. Trójeczkami sypie jak zawsze. Gandziu. Kolejny gigaszrot. Karil. <laughs> Chryste Panie, Naszgar. Już nawet przyspieszam. Same czwórki, nawet same trójki, nawet jednej czwórki nie było. Może chociaż ostatnia. Boril, no. Mam go już chyba z piętnastu tych Borilów w kostiumie. Więc losowanie, jak zwykle, fantastyczne. Pozostaje iść się pociąć szarym mydłem. Albo łyżką, żeby bardziej bolało, cokolwiek. Zalosujmy. Tym razem Valhalla. Diaksów nie wykorzystamy, poczekamy na Black Friday. A zobaczymy, co tu będzie z tych dziesięciu losowanych, które tutaj nam wpadną. Może w końcu jakiś pozytywny bohater z tej Valhalli. <laughs> I nie mam Enwindra na myśli. Pierwsze losowanie, drugie losowanie w toku. Shadowraith. Shadowraith. Dobry na szybkie wojny do wzmacniania. A poza tym to taki se. Bo wolny. Co tam dalej mamy? Kwasir, rewelacyjna postać, natomiast przemieliłem ich już tysiąc pięćset. Przyspieszamy to losowanko. Znowuż, no to widzę, że dzisiaj będzie Anwindr bohaterem. Jeszcze nie patrzyłem, co tam wyróżnionych jest dziś. Znowu Anwindr, Cyprian. Co tu mamy? Lord Loki. No niebieskie by mi się przydały, więc tutaj akurat fajnie, jakby się coś trafiło. Nawet ta Skadi byłaby całkiem niezła. No i Baldur też. Spoko. Tym bardziej, że na wszystkich mamy artefakty, żeby zrobić. Chociaż ksiąg nam chyba brakuje. No ale po co ja o tym mówię, jak i tak wiadomo, że nic nie wylosuję. Czekajcie, zmiana, stop, wróć. To nie tak miało wyglądać. To miało być losowanie po rusku. Niech to dunder świśnie. Zaraz wrócimy.
No teraz wróciliśmy i od razu wygląda to inaczej. Wprawdzie zostało mi niestety tylko cztery, więc zmarnowałem sześć losowań, ale trudno się mówi. Zobaczymy, co teraz nam pójdzie. No od razu proszę Cyprian cztery, a nie jakiś Anduin Drtur. Ruski to jednak dostają lepsze karty zawsze, nie? <laughs> Albo nie! Co my tu dalej mamy? Dawać tu ruską piątkę jakąś. Skandal. No i ostatnia szansa. Pogrzebać szympansa. Ciach Bajera. Czy po rusku, czy po polsku, taki sam szrot wypada. Zobaczmy jeszcze, co mamy tutaj. A tutaj też nic ciekawego. Trudno, nie mam szczęścia do tego losowania, ani do żadnego, ale próbować zawsze warto. Zobaczymy, co będzie w następnym.